Szach i mat. Z przykrością przyznaję, że nigdy nie nauczyłem się grać w szachy, bo szachy to jedna z najstarszych gier i pewnie najbardziej znana. Niektórzy powiedzą, że jest to też najszlachetniejsza gra. Pewnie tak. Ale tak jak ja, ty też nigdy nie grałeś czy nie grałaś w szachy, wiesz doskonale, co to za gra. Wiesz, jak wygląda, różne figury na szachownicy, dwa królestwa walczące ze sobą o zdobycie króla. I figury w szachach są różne, takie jak skoczek, goniec, wieża, hetman czy królowa, no i oczywiście ten najważniejszy król. Jeśli król nie ma więcej ruchów albo jest atakowany, to game over. Gra się kończy. Dlatego król jest najważniejszą figurą na szachownicy. I gracz ma tylko jednego króla i walczy się o jego zablokowanie. Król może poruszać się o jedno pole w dowolnym kierunku, pionowo, poziomo lub na ukos. Jeden król, tylko jeden. Jeśli zablokujesz przeciwnikowi tego króla, to gra się kończy twoją wygraną. Tak więc oczywiste jest, że wszystkie inne figury muszą bronić swojego króla, żeby nie przegrać tej bitwy. Chyba jednak zacznę się uczyć grać w szachy. Ciekawe to w sumie. Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. Ale dzisiaj oddajemy chwałę innemu królowi, królowi całego wszechświata, czyli Chrystusowi, jedynemu i najważniejszemu królowi. I to dlatego, że dzisiaj obchodzimy uroczystość Chrystusa Króla, Króla Wszechświata. No ale co tak naprawdę to dla nas znaczy, dla ciebie, dla mnie, że Jezus jest królem? No to tak trochę jak w szachach. Król może być tylko jeden, jest najważniejszy, ma największą władzę i trzeba go chronić, bo jak go stracisz, wtedy game over. Gra skończona. Wszystkie inne figury muszą go bronić. A my ciągle uczestniczymy w walce ze złem w tym świecie, tak jak na szachownicy. Zło zawsze będzie chciało za wszelką cenę zablokować naszego króla. Dlatego musimy go bronić. Musimy go bronić, żeby wygrać tę walkę ze złem. Ale jak? Oczywiście, że nie jesteśmy w stanie fizycznie bronić ani chronić samego Boga, Króla Wszechświata. To jest niemożliwe, bo On ma moc, jakiej nikt inny nie ma i nie potrzebuje naszej obrony. Ale wcale nie mówimy tutaj o jakiejś fizycznej obronie, nie. Naszym zadaniem jest obrona Jego Królestwa w naszym życiu, w Twoim i moim. Tego mamy bronić, żeby On tam był ciągle pierwszym, najważniejszym, niezwyciężonym królem. A taką walkę łatwo przegrać. No bo zobacz na ten świat, na innych ludzi, co tę walkę przegrali, na tych, co prowadzą niemoralne życie, gorszą innych, na tych, co wykorzystują innych dla własnych egoistycznych celów. Zobacz na tych, co zło nazywają normalnością, a dobro czymś nienormalnym. I spójrz na tych, co robią wszystko, aby usunąć Boga z naszego państwa, miasta, z naszych szkół, miejsc pracy i nawet z naszych kościołów. To są właśnie ci, co zostali pokonani przez zło i to ono króluje w ich życiu. Ale my nie możemy do tego dopuścić i dlatego musimy walczyć o Chrystusowe Królestwo w naszym życiu i ciągle powtarzać, modlić się, przyjdź Królestwo Twoje, przyjdź Królestwo Twoje. W odpowiedzi na pytanie Piłata Pan Jezus mówi: tak, jestem królem, ale moje królestwo nie jest z tego świata. Moje królestwo nie jest tutaj. Bo Jezus nie jest zainteresowany byciem jakimś tam rządcą czy władcą jakiegoś kraju, ani żadnego miejsca na tym świecie. Nie jest zainteresowany byciem zwykłym królem na szachownicy. Bardzo piękny jest wizerunek Chrystusa Króla w koronie, z berłem w dłoni, bo tak my ludzie wyobrażamy sobie Chrystusa Króla Wszechświata. Ale Jezus tego nie potrzebuje, nawet tego nie chce, bo Jego królestwo nie jest na tym świecie. Dlatego nie wystarcza nazywać Go królem i wieszać portrety z królewskimi insygniami, a zapominać o tym, że ma być królem i panem naszego życia, że ma być królem w twoim sercu. I musimy o Niego walczyć i robić wszystko, aby był królem w naszym życiu i w naszym sercu, w twoim i moim. I tak jak w szachach, On jest tylko jeden, nie ma innego. I jeśli chcesz wygrać swoje życie, to musisz walczyć i bronić Jego królestwa w twoim życiu i w twoim sercu. Bo inaczej to przeciwnik będzie królował, a tego nie chcesz. Nie chcesz, żeby zło było twoim królem. Dlatego dzisiaj mamy tę piękną uroczystość, to wielkie święto Chrystusa Króla, po to, abyśmy pamiętali, że tylko Chrystus jest najważniejszą osobą na szachownicy naszego życia i że musimy zrobić wszystko, aby Go chronić i nie dać się pokonać. Więc szach i mat z Panem Bogiem.
Born and raised in a world embraced by the fate of us all. The writing's on.